No i okej, ludzie, jesteśmy z powrotem. I jest to już drugi, druga część piątego odcinka Zagrajmy w Silent Hill trzy. I, I w tym momencie nie wiemy, co mamy robić. Tak, a dobra. Tu jest coś ciekawego. Okej, czyli to jednak nie było metro do domu Heather. Okej, tu są te zryte odgłosy. Nie idziemy tam, gdzie są potwory. Ja się tam boję. Schodzimy w dół. Wszystkie potwory będziemy, będziemy unikać. Będziemy się starać unikać. Tutaj, tutaj co jest? Mi się zdaje, albo by się tu wróciliśmy. Czy jesteśmy po drugiej stronie tego chyba? Nie, tu nie byliśmy. Tak, bo tu była ta rozwałka, ale byliśmy po drugiej stronie tego czegoś. Więc wchodzimy tu. Zobaczmy te drzwi. No. Boże, Heather. Wkurzasz mnie. <clears throat> Nie dość, że lubisz łazić po strasznych miejscach, to jeszcze lubisz wkurzać, no. Jesteś po prostu jedyna. Kobieto, kto z tobą wytrzyma? Kto z tobą wytrzyma? Jak znajdziesz sobie chłopa, to szacun. Mm, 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 otwieraj drzwi. Nie otwier-, nie otworzysz, no to nie pozostawiasz mi wyboru. Zmuszam cię, żebyś zeszła tymi schodami w dół. W sumie nawet nie muszę cię zmuszać, sama tu pójdziesz. No i potwory, no bo co można się spodziewać więcej po takim miejscu? Albo i nie. Patrzcie, widzicie? To metro działa. Wszystko fajnie, ładnie. Pytanie, chyba będzie trzeba tu zeskoczyć. Pójdźmy tutaj. A. Rzucimy mięso. Nie chcę nic tu łączyć. Jak słyszycie, to są coraz bardziej chore odgłosy. A, puśćcie mnie, puśćcie nas, puśćcie nas. Czemu ja tu zszedłem? Nie, Heather. Masz tu nie schodzić. Może coraz gorzej. Przestanę grać w tą grę. Dostaję zawału. Dobrze, że zrobiłem sobie przerwę. Te syreny są naprawdę przerażające. Okej. Może tak dla odmiany pójdziemy sobie na górę.
Żeby nie schodzić coraz niżej. No my tu już byliśmy. Heather, co to ma być? Czemu nie schodziliśmy tymi schodami? Nie rozumiem cię. Dobra, spróbujmy zejść jeszcze na dół tutaj. Uwielbiam kręcić się po metrze. Tak. Biegnij, Heather, biegnij. Co cię czeka? Co cię czeka? Nie wiesz sama. Zobaczmy, zejdźmy tu. Pewnie też nic. Z wychodzenia na drugą stronę, no właśnie. Bo po co? Przecież można tak wspaniale łazić i kręcić się w kółko, nie, Heather? O, mamy health drinka. Dobrze. Rozglądnijmy się, czy jest tu coś jeszcze. Nie, chyba nie bardzo, chyba nie bardzo. To dobra, ludzie, wracamy na górę. I rozejrzymy się. O, tu jest telefon. Nie możesz go użyć, no jasne. Już tak sprawdzam wszystkie te telefony. Może byś wyszła stąd. Dobra, zobaczymy, co teraz mamy tu jeszcze zrobić. No nie tu, ale... Cóż. Tu już nie ma innych schodów. Tu już byliśmy na dole, na górze. Spróbujmy jeszcze raz na dół. Z powrotem do psów. Tu się nie da, tak? Tam są drzwi, ludzie, słuchajcie, tam są drzwi. A nie schodź tu! Heather, na górę! Wracaj na górę. I teraz cię psy będą atakować. Biegnij. Uda ci się. Dobrze. Uff. Wróciliśmy tu z powrotem. Będzie bezpiecznie? Nie będzie, nie wiem. Nie no, my tam musimy wrócić chyba, wiecie? Nie wiem, co mamy tu zrobić. Nie mam pojęcia, co my tu w ogóle zwiedziliśmy. Nienawidzę takich miejsc do zwiedzania. Okej. Okay. Aha, bo my byliśmy tu po drugiej stronie tego, tej platformy trzeciej. W tym miejscu, czyli jeszcze nie byliśmy tutaj. I tu spróbujmy właśnie pójść na tą stronę.
Okej, Heather, nie możesz tu długo być, bo cię potrąci pociąg metra. Jak żeby inaczej. No dobra, spróbujmy wyjść tutaj. Jeszcze. I zobaczmy, jak to wygląda. Yy, nie byliśmy jeszcze chyba tu, z tego co widzę. Dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Tu są jakieś schody w dół. No dobra, no to schodzimy tutaj. O nie, znowu. No i to jest to. Tutaj, gdzie chciałem pójść. Biegamy dookoła. Okej, tu jest kolejna bramka. Ale zamek jest rozwalony, oczywiście. No nie, schodź tu! Boże, Heather, ty to masz genialne momenty na zejścia. Nie wiem, nie mam pojęcia, ludzie, co ja mam tu zrobić. Naprawdę nie mam pojęcia. To jest połowa odcinka nud. Zobaczmy. Następne. Tutaj nie byliśmy. Tu był ten pociąg, a tam słyszeliśmy Maczugorenkiego i tam musimy się dostać. Pytanie jest jak? W jaki sposób? Dobra, tu jest góra, tu schodzimy w dół. Są kolejne zejścia. Spróbujmy wrócić się tam, gdzie był mniej więcej pociąg. Chociaż nie, no to nie będzie miało sensu za bardzo, bo tu jest tylko jedno przejście. No dobra. Coś mi się wydaje, że trzeba zrobić przy tym pociągu jeszcze. No tutaj znowu będą te psy. Się nie opłaca tam iść. Żeby mi coś biło. Ale tutaj nie przejdziemy, no tak. Tu mamy jedyne drogi, skąd jeszcze przyszliśmy? Przyszliśmy stąd. Eee. I tu była platforma druga. Dobra, spróbujmy sobie pójść jeszcze raz tu. Na platformę drugą. Aha, zobaczmy jeszcze, jak to jest podpisane. Mm, mm, mm. Tu jest platforma druga, czyli tutaj zejdziemy. Dobrze, Heather, no to idziemy. Idź, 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 idź. Hmm. Tutaj. Aha, i tu jest do góry, no dobra.
Aha, no i tak, to jest po drugiej stronie są te odgłosy. Albo nie, ja pierdzielę, co to ma być? Co to jest, header, co to jest? Co to jest, co to jest, co to jest, co to jest? Uciekaj, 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 co to jest, Boże. Co to było? Uff. Dobra, słuchajcie, ludzie, jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest, to zapraszam was do następnego, następnej części tego odcinka. Yy, no, to tyle. <laughs> Zapraszam.